Witam w galerii plakatu old dwadzieścia cztery kropka com. Patrzymy na kolejny egzemplarz oryginału. To pierwodruk plakatu Miś, zaprojektowany przez Andrzeja Pągowskiego. Rok druku tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty osiemdziesiąty jeden, rozmiar B jeden około sto na siedemdziesiąt. Tu mamy podpis artysty, a tu mamy stopkę drukarską, oznaczenie O, to oznaczenie dla projektów zaaprobowanych przez cenzurę w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym. Patrzymy szczegółowo na plakat, patrzymy po kolei, jak on wygląda. Egzemplarz oceniam na stan bardzo dobry minus. Co prawda nie był eksponowany w kinie, na słupach, w fotoramie, natomiast przy przechowywaniu w archiwum widzimy, tu się pojawiło delikatne pomarszczenie z tej strony. Mamy też tutaj, o, w tym miejscu delikatne nadarcie. Egzemplarz bardzo ładny. W fotoramie wygląda pięknie. Te defekty pokazuję, żebyście dokładnie widzieli, co kupujecie. Natomiast to egzemplarz piękny, pierwodruk i w ogóle tych naddarć tego nie będzie widać w fotoramie. Za chwilę zobaczymy sobie jeszcze tył plakatu, żebyście dokładnie widzieli, jaki to piękny plakat. I tu jeszcze przyglądamy się tyłowi tego plakatu Miś. Może od tej strony pójdziemy. To miejsce, gdzie pokazałem delikatne nadarcie, jest podklejone taśmą Filmoplast. Tutaj widzimy, że plakat był składany na cztery. Mamy ślady składań. Natomiast egzemplarz jest czysty, ładny. Jest to pierwodruk. Stan oceniam na bardzo dobry minus. Delikatne, minimalne naddarcia powierzchniowe. Ale tak jak powiedziałem, w fotoramie na ścianie naprawdę przywoła od razu piękne wspomnienia i poprawi humor. Bo to plakat z jednej z najlepszych polskich komedii Miś. Oryginał w formacie B jeden.